Cześć, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Minecraft. Słuchajcie, wreszcie zajmiemy się jakąś budową. Tak zastanawiałem się, czym możemy się konkretnie zająć, bo nie mam typowo planu, co zrobić tam i co zrobić za bardzo tutaj. Tam nawet nie pamiętam, ja was się chyba tam pytałem w sumie, co tam bym mógł zbudować chyba, czy coś takiego, tylko nie za bardzo teraz to pamiętam w sumie, a nie patrzyłem teraz na komentarze. Na pewno możemy sobie to ogarnąć dzisiaj, ten korytarzyk przynajmniej troszeczkę. Ale to ewentualnie może następnym razem, albo teraz, nie wiem. Będą po prostu te teraz dwa odcinki, powiedzmy kolejne, bardziej takiego budowania. Myślałem, że możemy sobie powiedzmy zrównać to wszystko z ziemią, w sensie pozbyć się tego wszystkiego i zmodernizować troszkę nasz mur tutaj, ten bo on jest taki zrobiony na szybko, był taki bidny jest ogólnie i ja bym go chciał troszeczkę ładniejszego, większego mieć po prostu. Tak samo myślę zresztą nawet z tamtej strony, bo tam się potem zaczyna taki most, on ma swój styl, ale żeby był inny niż właśnie ta część muru, więc powiedzmy, że zrobimy to chyba w ten sposób. Dlatego też będę musiał ogarnąć to w ten sposób, że bierę moją siekierę. Tylko jeszcze muszę zobaczyć tutaj, czekajcie, bo tu jest ten night sensor cały. Tylko bym walnął gdzieś ewentualnie tutaj. To go musimy, po prostu musimy go przenieść. <clears throat> Tak więc lecimy w takim razie do domu. I ogarniamy sobie parę pierdół ogólnie. Także tu będzie takie, wiecie, to będzie takie robienie, ale to będzie przez kilka odcinków, bo te odcinki mniej więcej będą się w miarę często pojawiały. Nie jakoś tam codziennie czy coś, bo jednak nagrałem troszkę materiałów jeszcze takich innych, z innych serii, mapek od widzów i w ogóle różnych takich rzeczy. Dlatego też po prostu będzie to budowanie, ale nie będzie tylko tego budowania, tylko będzie właśnie, będzie dużo, dużo innych rzeczy. Ja sobie ogarnam tutaj ekwipunek. Potrzebuję na pewno siekiery, na pewno. Potrzebuję łopaty w sumie na pewno. Co ja tam jeszcze potrzebuję? Cobblestone'a raczej nie potrzebuję tak typowo, raczej. Tu siekiery na pewno i chyba to wszystko. Zabierzemy się najpierw tylko za zrobienie, powiedzmy, tego, żeby to schować po prostu za ten blok, myślę, bo to nie będzie chyba wtedy jakoś super widoczne. Czekajcie, bo to z tej strony jak będzie, to będzie co? No to będzie tutaj, nie? A tu można dać to jeszcze kratkę głębiej i to myślę, że będzie ok, żeby po prostu się nie zasłaniało jakoś strasznie. Więc robimy to tak, że to rozwalę na razie. Jeszcze ten mur powiedzmy odbuduję potem jak tu będzie normalnie, ale potem zrobię to jakoś go inaczej może. O, i tutaj zrobimy właśnie ten sensor. To się rozwali.
To rozwalimy. To rozwalimy. I tutaj idzie wtedy redstone. Jak to jest? Będzie tu, nie? Dobra, to będzie tu, tutaj i tu będzie night sensor. Tak, wtedy to mogę chyba normalnie zamurować. Tak, bo to o, dobra, elegancko. I tu jest wtedy ten night sensor, on jest tutaj tak niewidoczny, bo jest tak w takiej bardziej szparze, bym powiedział. Zawsze można trochę dirtu jeszcze dodać. A tutaj na razie odbudujemy sobie to, powiedzmy. No i teraz od czego by tu zacząć niszczenie tego wszystkiego? Mówię, to spełniało fajną rolę właśnie taką dekoracyjną i w ogóle, ale myślę, że można by tu zrobić to troszeczkę inaczej. Tak jakoś, nie wiem, trochę mi się to teraz nie podoba po prostu i mam ochotę to zniszczyć i zbudować sobie to jeszcze jakoś inaczej. No na razie powiedzmy znowu to będzie puste przez jakiś czas, bo nie mam typowo na to projektu, ale pomyślałem sobie, że przede wszystkim to najpierw zepsuję. Tak więc tytuł odcinka będzie kuźwa niszczymy wszystko, albo coś w tym stylu. Będziecie ciekawi, o co chodzi, no to właśnie o to chodzi, że niszczę tutaj dosłownie wszystko, co tutaj zbudowałem, bo chcę to zrobić troszeczkę inaczej, bo czemu by nie. No i w sumie dawno nie było takiego odcinka typowo z budowania jednak, więc myślę, że wam się spodoba, że jakąś łapkę zostawicie, chociaż jedną czy dwie, nie? Tamtego. Dirt, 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 dirt. Dobra, muszę zadirtować niektóre tutaj miejsca. Pochodni na razie tutaj nie zbieram, żeby mi tutaj jednak wszystko oświetlone było jakkolwiek. Dlatego powiedzmy zbieram to, a same te belki na razie jeszcze zostawię. Tak, żebym, mówię, miał tu jednak oświetlone to wszystko. Tak więc dzisiejszy odcinek głównie polega bardziej może nie na tyle właśnie na budowaniu, co na niszczeniu wszystkiego dokładnie. Zobaczymy, ile czasu mi zajmie zniszczenie tego wszystkiego, bo no mówię, budowanie zajęło trochę na pewno, a niszczenie tego tak powiedzmy z głową, tak żeby powiedzmy, mówię, o, tu coś zalepić, naprawić, poprawić i w ogóle też swój czas na pewno zajmie, nie? I tak więc to będzie na pewno jeden odcineczek, drugi wtedy myślę właśnie typowo się pobawimy tym murem. Nie wiem jeszcze, z czego konkretnie go zrobię, ale pomyślałem, że właśnie z jakichś bloków, których właśnie nigdy nie używałem, czyli jakiś właśnie dioryt, czy andezyt, czy jak ktoś tak, bo jednak nie używam tych bloków jakoś często i pomyślałem, że można faktycznie pierdyknąć to właśnie w ten, a nie inny sposób. Dobra, tutaj wody się pozbyłem. Aha, to można porozwalać. Także teraz nieważne, czy jest noc, czy dzień, w Minecrafcie normalnie i tak sobie wszystko niszczę i nie zwracam uwagi tutaj na nic.
Tu od razu farma moich brodawek też w sumie, bo chyba nie mam takiej typowej farmy brodawek poza tym, gdzieś tam poza światem, więc można właśnie gdzieś tutaj to ogarnąć. Po prostu chcę zrobić taki jakby tutaj porządek, bo pomimo wszystko tutaj było wszystko robione tak na spontanie. Tak, dobra, tu se coś zrobię, tu se coś zrobię. Tu zaczęło gdzieś tam coś bardziej być, powiedzmy, planowane, tak, żeby faktycznie tam było to. Tutaj to wyszło w sumie później taka idea, ale tam to było trochę też tak planowane, to na pewno było planowane i to po części. A to takie było takie z randomu totalnie zrobione, że po prostu mi się to na tyle już teraz nie spodobało, patrząc na to wszystko, co zbudowałem, że mam ochotę po prostu rozpieprzyć to wszystko i zrobić to jeszcze raz lepiej. Dlatego też po prostu robimy to teraz w ten, a nie inny sposób. Trochę to mówię, oczywiście zajmie, ale przy okazji sobie pogadam trochę, prawda, i zobaczycie, jak to ogólnie się niszczy, bo jednak mówię, chyba nie miałem takiego typowego odcinka z burzenia czegoś, co zbudowałem. Tak mi się wydaje. Było co do tej pory, no wiecie, było budowanie, było pokazywanie budowli, były podróże, polowania, wyjścia do jaskiń i tak dalej, i tak dalej, ale nie było jeszcze burzenia tego, co zrobiłem. Więc to jest też coś nowego. Chłe, chłe, chłe. Dobra, najpierw mówię, najpierw same płotki, bo to przede wszystkim mi tutaj najbardziej przeszkadza i utrudnia w ogóle ruch i tak dalej. A potem zajmę się całą resztą. Z tego dużo też plonów będzie, tutaj też dużo tych brodawek będzie, się pozbiera wszystko. No i będę musiał sobie ogólnie rozkminić, jak ja tutaj chcę to zrobić. Pomyślałem sobie, że nawet można by było się tu pokusić o jakiegoś pixel arta, bo jest tu na tyle duża przestrzeń, że można było się faktycznie pokusić o jakiegoś pixel arta. I nie będę robił pixel arta swojego skina, bo to jest kuźwa stare, przereklamowane i w ogóle. Zresztą tam zrobiłem właśnie coś podobnego. Tylko właśnie chciałbym zrobić coś takiego innego, ewentualnie jak już będę robił faktycznie tego pixel arta, bo nie wiem, czy na pewno to zrobię. Ale pomyślałem sobie, że skoro i tak jest tutaj taka duża przestrzeń, to albo to by musiał być taka podłoga w miarę fajna ogarnięta, jakiś, czy kolorystycznie, czy właśnie z takich jakichś bloków innych, albo właśnie jakiś taki pixel art, żeby to jakoś wyglądało. Ale że tutaj już jest ten pixel art i już tu jest trochę tej gliny, to tutaj z drugiej strony chciałbym coś zrobić faktycznie innego, więc podejrzewam, że właśnie korzystając z tego, że tu jest naprawdę dużo przestrzeni, postaram się zrobić to tak, że wiecie, tu będzie jakieś takie mini przejście czy coś, w sensie taki kawałek ścieżki i tutaj w miarę jakieś coś tam przejście do tej mojej, powiedzmy, głównej bazy będzie. Jeszcze nie wiem do końca, jak ja to zrobię, ale jakoś to zrobię. Spadaj, szkielet. Hehehehe. No tak więc w dalszym ciągu pozbywamy się tutaj wszystkich kuźwa możliwych rzeczy. Ten odcinek możliwe, że nie będzie jakiś super długi, następny może będzie troszeczkę dłuższy, jak będę bardziej budował, bo jednak te zbudowania są zdecydowanie dłuższe niż te, powiedzmy, zburzenia czy łażenia gdziekolwiek jednak.
Ale to się okaże. Przede wszystkim też trzeba zająć troszeczkę oświetlaniem faktycznie tej góry, na przykład czy tamtej góry też, bo jednak jak chcę tam się gdzieś osiedlać, no to mi to będzie strasznie przeszkadzało. Haps, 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 haha. Tutaj trzeba zalepić, tutaj trzeba zalepić. Cyk, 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 cyk. Cyk, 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 cyk. Dobra, nasionek z tego też trochę będzie. W sumie nie mam jakby takiej potrzeby ich mieć, ale se będą, nie? I dzięki temu, że tutaj tego nie będzie, będę mógł sobie gdzieś właśnie w tych górach i w tych takich właśnie pomieszczeniach, gdzie nie wiedziałem, co mam zrobić, będę właśnie sobie mógł tam zrobić farmy. I myślę, że farmy w takim razie, w takim układzie będą, jak się będzie przechodziło tutaj, tym głównym korytarzem i tutaj dalej, i tam będzie prowadzone właśnie do farm. Będzie tam w miarę takie, może nie jakieś super duże pomieszczenie czy coś, tylko po prostu będą, myślę, farmy właśnie, jak się przejdzie przez ten korytarz. Tutaj w przyszłości na pewno mogę sobie zrobić przejście gdzieś w tamtą stronę, żeby jakieś coś można było zrobić. Ewentualnie gdzieś tutaj jakiś korytarz, bo tam też będzie w sumie też przejście, tak żeby to było jakoś połączone, tak? Więc jeżeli już będę miał taką ideę samą w sobie, co chcę gdzie zrobić, to już sama kwestia, jak to zrobić i z jakich bloków jest już łatwiejsza. Bo u mnie największy problem właśnie z tym save'em i w ogóle z jakimkolwiek save'em, jeżeli chodzi o budowanie, właśnie nie było samo zbudowanie tego, tylko właśnie samo wymyślenie, jak ja mam to zrobić. Bo to jest, mówię, sama idea, żeby przyszła do głowy faktycznie, żeby tak człowiek miał fajnie plan na wszystko. Może jest taki ogólny, tak, że tu będzie coś, tu będzie coś, tu będzie coś, ale co konkretnie? Nie wiem. Dlatego po prostu tak, powiedzmy, prace nad tym wszystkim jakoś, powiedziałbym nawet, że w miejscu stoją, ale to nie jest, mówię, z lenistwa czy coś, tylko to jest kwestia tego, że no nie miałem konkretnego pomysłu, a chciałem mieć konkretny pomysł na to wszystko i niestety takiego nie miałem. No weź zgiń może, co? Spadaj. No kuźwa, trafić go nie mogę, też strajfuję rąbany. Pa, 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 co robi? Pa, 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 pa. No strajfuje szkielet. Nie, ja cię, dobra, <laughs> już myślałem, że go lecę na niego kuźwa z tym, z mieczem. Dobra, tak więc rozbudowy powiedzmy mojego małego tutaj miejsca ciąg dalszy. A tutaj może najpierw sobie tym koblem się zajmę właśnie, żeby była najpierw sama trawa, potem jak coś będę chciał innego dodać, to faktycznie to zrobię i przekopię to jeszcze raz powiedzmy całkiem właśnie tym. Ała. Że przekopię to całkiem Jeju, łopatą. I zrobię po prostu wtedy jakąś tam podłogę, tak? Na razie tu będzie wszędzie dirt. Cyk, cyk, cyk. To jest ciężkie w sumie, żeby zrobić, bo żeby przywrócić tą zaoraną ziemię do stanu znowu niezaoranego. Tu będzie dużo problemu z tym, ale to sobie ogarnę. Nie mam dirtu? No nie. No trudno, dobra. Czy ja już tu usunąłem wszystkie płotki? Chyba tak. Dobra, zajmiemy się teraz może zbieraniem tych plonów, które tutaj zostały. No i teraz jak się pozbędę tego wszystkiego, zrobię sobie jakiś w miarę fajny mur. Jeszcze właśnie nie wiem z jakich bloków i tak dalej, ale też może żeby nie był właśnie z takich elementów, tylko właśnie może z jakichś innych. Nie będzie tutaj drewna, będzie coś takiego bardziej masywnego, bym powiedział. Coś, co będzie faktycznie imitowało taki mocny, mocny mur, którego kuźwa nic i nikt kuźwa nie ruszy. W ogóle z obsydianu może z tego zrobię, żeby w ogóle jak creeper nawet wydupił, żeby nic się z tym nie stało, nie? <laughs> To by było dobre. Ale także możecie zapytać, ljay, nie szkoda ci, zrobiłeś to wszystko i teraz to rozdupiasz. Nie, bo mówię, to było robione takie na takim spontanie, że no nie może mi za bardzo być tego szkoda, bo nie było włożone w to takiego, nie było takiego pomysłu konkretnego, bym powiedział, tak? Więc no tak jakoś nie jest mi super przykro. Kuźwa, nie ma <laughs> miejsca w ekwipunku na to wszystko. Nasionka. Ziemniaczki se pozbieram, dobra. Powiedzmy. Teraz muszę wrócić do domku w takim razie i powrzucać to wszystko. Na marchewki też nie ma miejsca. Seriously! Kobel. Jak coś, to zaraz po niego wrócę. Dobra, lecimy do domu, odstawimy to wszystko. Jeszcze mogę ewentualnie brodawki pozbierać. Tak jest. Też ich mam w sumie sporo, jakby nie patrzeć. Dobra, władujmy tu do jakiejś takiej skrzyni, która jest pusta. Gdzieś tutaj by były, nie? O, tutaj na przykład. Dobra, jest ok.
No, wygląda to jak jedno wielkie, kuźwa, wykopalisko teraz w tym momencie. Czyli trochę tak jak wyglądało przed zrobieniem tego wszystkiego. Ale nieważne, ja wam mówię, że ja to muszę zrobić tak, żebym ja był naprawdę z tego zadowolony, bo na początku jak to zrobiłem, myślę sobie spoko, fajnie wygląda, kolorowo jest i w ogóle, ja pierdzielę, wychodzę sobie z domku, jest super. Ale z drugiej strony potem jak na to patrzyłem, to napierdzielę normalnie, no nie miało to takiego uroku, bym powiedział. <clears throat> Dlatego też po prostu muszę to zrobić tak, a nie inaczej. Czyli rozdupić wszystko i zrobić to jeszcze raz. A potem jeszcze raz, i jeszcze raz, i jeszcze raz, aż mi się kuźwa nie spodoba, nie? Dobra, czy zebrałem już wszystkie plony i wszystko, co tu było? Chyba tak. Teraz przydałoby mi się przede wszystkim trochę dirtu, którego w sumie wyjątkowo właśnie nie mam i to jest w ogóle w szoku. Bo myślałem, że dirtu mam aż nadto, bo trzeba by było to jakkolwiek ogarnąć. Tyle, że dirtu to ja to kuźwa nigdzie nie widzę. I to jest najdziwniejsze w tym wszystkim. Dobra, tu mam trochę dirtu i tu, dobra. Wziąłem dźwignię, nieważne. Dobra, tych parę staków powinno mi jakoś tam starczyć. I teraz mówię, jeszcze kwestia tego, żeby to wszystko przerobić z powrotem na ten. No muszę po prostu sobie załączyć tryb skakania, prawda? I to też nie chcę za każdym razem... Nie chcę za każdym razem... Ten, bo to trzeba idealnie w kratkę trafić normalnie, nie? Patrzcie. Bo jak tak trafię tak na pół kratki, to to kuźwa końca nie ma, nie? Oj, to ja czuję, że ja tu trochę sobie czasu wykorzystam na to, ale to nie będę was już tym zamęczał, bo to już nie ma sensu. Ja się bardziej zajmę takimi właśnie rzeczami jak plombowanie, że tak powiem, tego wszystkiego i wykopywanie właśnie takich rzeczy. Także dzisiaj taki rozwalający, po części sprzątający odcinek, do który rzadko wlatuję po prostu. Jakby nie patrzeć, po tych wszystkich po prostu, co gdzieś tam zrobiłem, no to te są dosyć takie inne, nie? I następny odcinek mówię, będziemy na pewno bawić się murem, a ewentualnie jeszcze następny można by spróbować pójść do wieśniaków w sumie i ogarnąć jakiś handel może. Do jakiejś wioski innej, nie? Gdzie tam gdzieś nie byłem. Gdzieś tam koordynaty mam pozapisywane, więc możemy zrobić sobie wtedy znowu coś a la mini, taką wyprawę, ale taką bardziej niespontaniczną, tylko taką w jakimś konkretnym celu. Zobaczymy, jak to wyjdzie.
Cyko, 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 cyko. Dobra. Elegantne cyko. Tu jeszcze muszę to rozwalić, dobra. No te drzewa będzie trzeba też pościnać, bo one mimo wszystko z tamtej strony są fajne. To tam jakoś coś tam się dzieje, dzikość jest i tego, ale tutaj mnie denerwuje, bo tutaj jednak powinienem sobie bardziej tu móc odgrodzić. I ogólnie fajnie jakby ten płot czy mur był również tutaj, czyli gdzieś tutaj i tutaj się zaczepiał o tą górę, bo ten teren też jest tak jakby częścią mojej bazy i to bardzo, tylko że tak z niego nie korzystam ogólnie. Tutaj też by trzeba było tam po prostu ten mur poprowadzić, tak żeby on był tutaj połączony i oddzielić totalnie po prostu te tereny od świata jakby zewnętrznego, tak, żeby zrobić taką coś ala zamkniętą strefę właśnie, nie? Będą różne wyjścia i wejścia i tak dalej, ale ogólnie żeby to było jakoś tak oddzielone. Kapiści? Czy tam kapiszta, czy rozumieta mnie w ogóle? No, mam nadzieję. No, także tu będzie trochę z tym roboty, ale to już sobie ogarnę. No i jeszcze byśmy mogli trochę mimo wszystko ten mur porozwalać. Tak, żeby mniej roboty było w następnym odcinku odnośnie tego. Te schody, nie wiem jak to, czy je tak zostawię ogólnie, czy one coś też będą przerabiane. Powiedzmy, że na razie zostawię, bo tutaj tak będzie mur i możliwe, że zrobię jakieś przejście, ale że tutaj będzie większy taki ten mur, to może faktycznie nawet zrobię tutaj coś, ale jakiś, wiecie, mechanizm, żeby to jakoś nawet jeszcze lepiej wyglądało. Także zobaczymy, co ten ljay tutaj skmini. Bo jakbym zrobił taki mur powiedzmy na tutaj, żeby chociaż było takie na 3 kratki czy ileś szerokości, to wystarczająco by było, żeby schować taki prosty mechanizm po prostu, który by się rozsuwał tylko pistony, nic więcej nie trzeba by było. Więc można by było coś takiego jak najbardziej skminić. Ale to mówię, zobaczymy jak to tam wyjdzie. Czy faktycznie będzie mi się chciało coś takiego zrobić, czy niekoniecznie. Póki co jeszcze rozwalam, jeszcze rozwalam tą część tutaj. Ta część jest tutaj o już taka nie za bardzo potrzebna, bo tu powiedzmy nie ma możliwości, że nam coś wejdzie za bardzo. Ale jednak chcę mieć taki mur konkretny, żeby nie było, że mi w ogóle coś tu ma możliwość wejścia. To ma być mur obronny, kurde, i w ogóle najpierw i tak będę musiał jeszcze powiedzmy posprzątać to wszystko tutaj, żeby to było ładniejsze. Ale to się tym zaraz też zajmę, to się nie bójta. W sensie nie na odcinku, tak pomiędzy odcinkami, to się nie martwcie. Nie będę was już tym tak bardzo, bardzo przynudzał i tak wam dzisiaj przynudziłem trochę, hehe. Ale mówię, też takie odcinki są potrzebne, bo ile można kuźwa podróżować i robić masakrę kuźwa zwierzątkom i różne takie inne rzeczy. Czasami trzeba się zatrzymać, pomyśleć, wychillować i w ogóle, w ogóle. Cały czas zapominam, że mogę sobie użyć tego, żeby mi samo wybierało, w sensie środkowy przycisk myszy, nie?
No i wtedy tutaj będzie coś. Coś tu będzie. Tu mówię, tu będzie to zejście. To zejście prawdopodobnie też przerobię jakoś. To też, no chociaż ten. Nawet myślałem, żeby cały, powiedzmy, <laughs> remont w środku zrobić. Tyle, że akurat tu nie ma takiego sensu, bo powiedzmy tego jakoś super nie chcę zmieniać. To jest tak zbudowane, takie na odpierdziel, trochę na szybko, na spontanie też na początku było budowane. Tu coś niby miało być robione, tak naprawdę nie wiem, czy tu coś w ogóle będzie. To wszystko takie na spontanie, bez żadnego totalnego planu, dlatego po prostu nie jest to wykończone w żaden sposób. Tu był jakiś, powiedzmy, plan jakkolwiek, to se tak to zrobiłem. Tak naprawdę z tego stołu do potek to korzystałem chyba tylko raz właśnie, żeby zrobić tą potkę na szybkość i chyba to tylko tyle. Tak więc też na pewno jakieś właśnie laboratorium będzie trzeba zrobić i tak dalej, i tak dalej. No mówię, pomieszczeń jest w miarę sporo. Tam wiem, że na pewno będą farmy. Laboratorium chciałbym, myślę, teraz tak sobie kminię, chciałbym umieścić tam, żeby było w miarę blisko, ale z drugiej strony jednak, żeby kawałek trzeba było do niego przejść, bo jednak nie jest aż tak często używane właśnie jak właśnie jakiś magazyn czy coś. Z kolei właśnie magazyn myślę, że byłby właśnie gdzieś w tej części i do niego musiałoby być przejście stąd, ewentualnie tutaj by było przejście do właśnie magazynu. I wtedy z magazynu by było przejście gdzieś tam indziej. To bym musiał jeszcze ogarnąć, jak ja to chcę dokładnie zrobić. Bo ogólnie magazyn chciałem podzielić na kategorie, w sensie powiedzmy na jednym poziomie by były skrzynie materiałów budowlanych, tak? Czyli właśnie drewno, kamień, dirt, jakieś tam najróżniejsze takie rzeczy. On by był dosyć spory. Potem na przykład właśnie jakaś trampolinka czy coś na poziom wyżej byłyby na przykład narzędzia, czy zbroje, czy coś takiego. Właśnie no, na przykład zbrojownia. Zbrojownia by mogła być w ogóle w oddzielnym miejscu, ale połączona też z magazynem. Także mówię, to chcę wszystko tak połączyć, żeby w razie czego, żeby nie trzeba było właśnie, nie wiem, jednym wyjściem wyjść, przejść kuźwa gdzieś tam dookoła i iść gdzie indziej. Nie, chcę, żeby to wszystko było tak połączone, że stąd w ogóle pójdę tu, albo stąd w ogóle pójdę tam, stąd pójdę tam. Chcę, żeby to wszystko było połączone. No mówię, tam będzie akurat przejście do tego, więc to bez problemu. To będzie takie podwieszane, myślę, pomieszczonko ze szkłem tutaj. Tutaj coś się zrobi też chyba, na razie jeszcze nie wiem. No i tu myślę, że ten dom, ewentualnie faktycznie tam mógłby być nawet ten dom faktycznie zrobiony, żeby tutaj tak faktycznie tego nie szpecić, tylko tu będzie to przejście i tutaj by był ten dom wtedy, bo tam jest nawet taka fajna głębina, takie wgłębienie po prostu w skale, w górze, że można faktycznie coś takiego ogarnąć, ale to się ogólnie okaże, jak ja to zrobię. Myślę, że to by nie był głupi pomysł, w sensie tutaj by było to wejście, bla, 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 tu jakieś jeszcze pierdoły i tutaj wtedy ten dom i on by tak tutaj jakby był, to bym miał wtedy widok na tamtą stronę, na tamtą stronę, na każdą stronę po prostu chyba tutaj świata i tutaj z tej strony też by trochę wystawało, żeby widzieć tutaj wnętrze bazy. Naprawdę, myślę, że pomysł jest spoko i wreszcie faktycznie wpadłem na jakiś pomysł, więc teraz tylko będę powolutku go realizował, tak?
Tu mam wszystko pozbierane. Tu dirta sobie jeszcze wezmę w razie czego. I cóż, słuchajcie, to będzie na tyle w tym odcinku. Widzimy się oczywiście w następnym, który tam będzie za 2-3 dni, jakoś zobaczymy. I ogarniemy, myślę sobie, właśnie kwestię muru. Mam nadzieję, że sobie ogarnę właśnie, z czego go chcę dokładnie zrobić. Czy właśnie z jakichś takich... Bo nie wiem, z czego chcę zrobić jeszcze podłoże. Ja chciałbym, żeby mur, powiedzmy, troszeczkę się różnił od podłoża, ale żeby podłoże się różniło od tego. Więc na pewno nie będzie z gliny. Ale właśnie z jakichś takich kuźwa bloków jeszcze nie wiem z czego. No, z czegoś będzie. Na pewno nie będzie jakiś super tani czy coś, jeżeli chodzi o surowce. Z czegoś będzie. Zobaczymy. Tak czy jak ja się z wami żegnam. Dziękuję wam serdecznie za oglądanie tego odcinka. No i widzimy się w kolejnym oczywiście. Tak. Pamiętajcie o subskrypcji i dzwoneczku, bo to jest bardzo ważne. Tak. Pa, pa.